Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jeśli posiadasz Toyotę, możesz w końcu natknąć się na kod usterki P1135, tak jak ja ostatnio w mojej Tacomie z 2001 roku. Chociaż zawsze jest to rozczarowujące, gdy zapala się kontrolka Check Engine, dobrą wiadomością jest to, że rozwiązanie tego kodu jest zwykle stosunkowo tanie i proste, co oznacza kod P1135 w Toyocie. Kod P1135 obwodu ogrzewania czujnika A/F, bank 1 czujnik 1, zapisany w mojej Toyocie Tacoma z 2001 roku. W przeciwieństwie do ogólnych kodów opcji, zdefiniowanych przez Society of Automotive Engineers, SAE, P1135 jest kodem specyficznym dla producenta. Oznacza to, że kod jest zdefiniowany przez Toyotę. P1135 oznacza obwód podgrzewania czujnika A/F, bank 1, czujnik 1. Kod wskazuje, że moduł sterujący silnika, ECM, wykrył problem z obwodem grzałki czujnika A/F1 w banku 1. Co to jest czujnik stosunku A/F? W porządku, to świetnie. Ale co to jest czujnik stosunku powietrza do paliwa 1 i co to jest bank 1? Pozwól, że wyjaśnię. Czujnik stosunku powietrza do paliwa, znany również jako szerokopasmowy czujnik tlenu, jest zaawansowanym typem czujnika tlenu, O2. Podobnie jak tradycyjny czujnik O2, czujnik stosunku powietrza do paliwa, A/F, mierzy ilość tlenu, lub dokładniej, ilość paliwa w strumieniu spalin. ECM wykorzystuje dane z czujnika przede wszystkim do obliczania ilości paliwa dostarczanego do silnika. Jednak podczas gdy tradycyjny wąskopasmowy czujnik O2 nie może wykryć dokładnego stosunku powietrza do paliwa, czujnik A/F może to zrobić w większości przypadków. Sygnał wyjściowy z tych dwóch typów czujników jest również inny. Tradycyjny czujnik O2 wytwarza sygnał napięciowy, który przełącza się między sygnałem ubogim, niższe napięcie, i bogatym, wyższe napięcie, podczas gdy czujnik A/F wytwarza zmienny sygnał prądowy, który stopniowo wzrasta. Oba typy przetworników wymagają elementu grzejnego do osiągnięcia temperatury roboczej. Element grzewczy, znajdujący się wewnątrz czujnika, jest sterowany przez ECM. Nowoczesne pojazdy są wyposażone w 3- lub 4-przewodowe czujniki O2. Czujnik A/F w naszym przykładzie Toyoty Tacoma jest czujnikiem czteroprzewodowym. Dwa z przewodów są przeznaczone dla samego czujnika tlenu, a pozostałe dwa dla obwodu nagrzewnicy, co oznacza bank 1, czujnik 1. Część kodu bank 1 wskazuje, że problem dotyczy czujnika A/F po stronie silnika, w której znajduje się cylinder numer 1. W większości przypadków terminologia ta dotyczy tylko silników z konfiguracją V lub płaską i dwoma zestawami czujników tlenu. Jeśli chodzi o część kodu czujnik 1, odnosi się ona do czujnika znajdującego się przed katalizatorem. Czujnik 2, z drugiej strony, byłby czujnikiem znajdującym się za konwerterem. Kod błędu P1135 w Toyocie Tacoma. Na szczęście kod usterki P1135 jest ogólnie dość prosty. W mojej Tacomie grzałka czujnika A/F w banku 1, czujnik 1 jest zasilany przez przekaźnik elektronicznego wtrysku paliwa, EFI. ECM steruje grzałką poprzez włączanie i wyłączanie obwodu. Uwaga! Poniższe informacje służą wyłącznie celom edukacyjnym i rozrywkowym. Jeśli nie jesteś pewien swoich umiejętności w zakresie napraw samochodowych, zleć diagnostykę i naprawę pojazdu profesjonaliście. Chociaż czujnik jest podłączony do czterech przewodów, interesują nas tylko dwa przewody prowadzące do elementu grzejnego na stykach 1 i 2 złącza. Przewody są białe, W, i biało-czerwone, WR. Po stronie wiązki złącza. Przewody po stronie czujnika złącza są czarne. Uwaga, spoiler, w mojej Tacomie okazało się, że przyczyną kodu P1135 był uszkodzony czujnik A/F. Istnieją jednak również inne potencjalne powody, dla których kod może zostać wyzwolony. Lista typowych przyczyn obejmuje uszkodzony czujnik A/F z powodu wadliwego wewnętrznego elementu grzejnego, problem po stronie zasilania obwodu, problem z uziemieniem, sterowaniem obwodu. Ponieważ w większości przypadków problemem jest wadliwy czujnik A/F, od niego zacząłem rozwiązywanie problemów. Aby zdiagnozować kod P1135 w mojej Tacomie, postępowałem w następujący sposób. Ostrzeżenie: upewnij się, że silnik i układ wydechowy są zimne przed przystąpieniem do diagnostyki czujnika A/F. Uwaga! Podczas wykonywania tego testu wyłącznik zapłonu musi znajdować się w pozycji OFF. 1. Ustaw multimetr cyfrowy, DMM, na ustawienie ohmów. Odłącz złącze elektryczne czujnika A/F. 2. Odłącz złącze elektryczne czujnika A/F. Podłącz przewody multimetru do złącza czujnika A/F. 3. Podłącz przewody multimetru DMM do zacisków obwodu ogrzewania, czarne przewody, po stronie czujnika złącza elektrycznego. Sprawdź rezystancję obwodu grzewczego czujnika A/F za pomocą multimetru cyfrowego. 4.
Sprawdziłem odczyt na mierniku. W mojej ciężarówce odczyt był powyżej limitu OL, wskazując na przerwany obwód grzewczy i wadliwy czujnik. Uwaga! Zgodnie z informacjami Toyoty dotyczącymi napraw, specyfikacje rezystancji obwodów na grzewnicy wynoszą od 0,8 do 1,4 ohma przy 68 stopniach i od 1,8 do 3,2 ohma przy 1400 stopniach. Odczyt wykraczający poza ten zakres wskazuje, że obwód grzewczy wewnątrz czujnika ASF jest uszkodzony i czujnik powinien zostać wymieniony. Ważne jest, aby pamiętać, że chociaż kod P1135 okazał się wadliwym czujnikiem w mojej ciężarówce, nie zawsze tak jest. Chociaż wymiana wadliwego czujnika jest najczęstszym rozwiązaniem dla tego kodu, wymagane naprawy mogą się różnić w zależności od pojazdu. Naprawa kodu P1135 w Toyocie Tacoma. W mojej Tacomie naprawa kodu P1135 zakończyła się wymianą czujnika ASF. Na szczęście wymiana czujnika w tej ciężarówce jest dość łatwa, o ile nie ma dużo rdzy i korozji. Jak wymienić czujnik ASF? Narzędzia potrzebne do wymiany czujnika ASF różnią się w zależności od typu posiadanego samochodu, ale w Toyocie Tacoma z 2001 roku z silnikiem 3.4 LV6 i automatyczną skrzynią biegów będziesz potrzebować klucz płaski 12 mm. Ja użyłem klucza zapadkowego z elastyczną główką, skrobak do uszczelek, olej penetrujący, okulary ochronne, narzędzie do skanowania lub czytnik kodów. Zalecane: demontaż czujnika stosunku powietrza do paliwa, szerokopasmowy czujnik tlenu. Przed przystąpieniem do demontażu czujnika ASF warto wcześniej spryskać nakrętki mocujące olejem penetrującym. Elementy układu wydechowego mogą być bardzo zardzewiałe, a śruby dwustronne czujnika mogą pęknąć. Ostrzeżenie. Przed kontynuowaniem upewnij się, że silnik i układ wydechowy są zimne. 1. Załóż okulary ochronne. Odłącz złącze elektryczne czujnika ASF. 2. Odłącz złącze elektryczne czujnika ASF, naciskając jego wypustkę i rozsuwając obie strony złącza. Wskazówka. Można wykręcić śrubę 10 mm mocującą wspornik montażowy złącza, aby uzyskać lepszy chwyt złącza. Za pomocą klucza płaskiego 12 mm odkręć dwie nakrętki mocujące czujnik ASF. 3. Za pomocą klucza płaskiego 12 mm odkręcić dwie nakrętki mocujące czujnik ASF. Wyjmij czujnik z pojazdu. 4. Wymontować czujnik z pojazdu.
5. Usuń starą uszczelkę układu wydechowego. W razie potrzeby do usunięcia starej uszczelki można ostrożnie użyć skrobaka do uszczelek. Porównanie wartości rezystancji starego i nowego czujnika. W celach demonstracyjnych postanowiłem porównać wartości rezystancji starego i nowego czujnika. Przeprowadziłem test stanowiskowy, aby porównać wartości. Test stanowiskowy starego czujnika. Jak widać na powyższym obrazku, stary czujnik mierzył OL, wskazując otwarty obwód. Stanowisko testowe dla nowego czujnika. Tymczasem nowy czujnik zmierzył 1,4 ohma, co według Toyoty mieści się w specyfikacji. Montaż czujnika stosunku powietrza do paliwa, szerokopasmowa sonda Lambda 1. Porównaj nowy czujnik ze starym, aby upewnić się, że oba są tej samej konstrukcji. 2. Wymienny czujnik powinien być dostarczony z nałożonym na gwinty środkiem antyadhezyjnym. Jeśli tak nie jest, należy nałożyć niewielką ilość środka antyadhezyjnego na gwinty. 3. Załóż nową uszczelkę. 4. Włóż nowy czujnik do układu wydechowego. 5. Za pomocą klucza dokręć nakrętki mocujące czujnik. Uwaga, należy uważać, aby nie dokręcić nakrętek zbyt mocno. 6. Ponownie zamontować złącze elektryczne czujnika. 7. Użyj narzędzia do analizy lub czytnika kodów, aby usunąć kod P1135 z pamięci ECM. Uwaga, jeśli kod nie zostanie skasowany ręcznie, jego skasowanie przez ECM zajmie trochę czasu. Zasadniczo kod obwodu grzewczego będzie potrzebował 40 cykli rozgrzewania, aby się skasować. Sprawdzanie poprawki dla kodu P1135. Na tym etapie jestem dość pewny, że kod P1135 został prawidłowo zdiagnozowany i naprawiony, ale możemy zweryfikować poprawkę, sprawdzając monitor grzałki czujnika O2. Ręczne usunięcie kodu nie weryfikuje naprawy. Aby mieć pewność, że pojazd został naprawiony, musimy wiedzieć, że ECM widzi, że problem zniknął. Możemy to zrobić, sprawdzając monitor grzałki czujnika O2, autotest systemu, który ECM uruchamia w obwodzie grzałki. Oto jak sprawdzić stan monitora. Wyczyść kod. 1. Wyczyść kod za pomocą narzędzia analitycznego lub czytnika kodów. Zlokalizuj wyniki testu monitora za pomocą narzędzia do analizy. 2. Wyświetl wyniki testów monitora za pomocą narzędzia do analizy lub kompatybilnego czytnika kodów. Na moim narzędziu skanującym informacje te są wymienione w sekcji I/M Readiness w przypadku korzystania z ogólnego opcji, ale narzędzie może podawać coś innego. Monitor ciepła czujnika O2 jest niejednoznaczny, ponieważ ECM nie przeprowadził autotestu systemu. 3.
Przewiń w dół, aż znajdziesz monitor grzałki czujnika O2. Zauważysz, że monitor jest wymieniony jako niejednoznaczny lub coś podobnego, ponieważ ECM nie przeprowadził autotestu nagrzewnicy. 4. Uzupełnij schemat sterowania monitora grzałki O2, aby wymusić jego uruchomienie. Informacje o modelu napędu można znaleźć w internetowej bazie danych napraw. Zgodnie z informacjami, które mam od Toyoty, aby wymusić działanie monitora nagrzewnicy O2, należy najpierw wyczyścić wszystkie kody. Następnie należy uruchomić pojazd i pozostawić go na biegu jałowym przez 9 minut. Następnie należy prowadzić samochód przez 2 minuty z prędkością przekraczającą 25 mil na godzinę. Spełnienie tych wymagań powinno zmusić ECM do uruchomienia autotestu grzałki czujnika O2. Uwaga! Jeśli nie masz dostępu do informacji o wzorcu jazdy, możesz po prostu prowadzić pojazd, aż stan monitora zmieni się z niejednoznaczny na OK. Monitor nagrzewnicy czujnika O2 wskazuje teraz OK, wskazując, że ECM rozpoznaje, że nagrzewnica czujnika O2 działa prawidłowo. 5. Upewnij się, że stan monitora grzałki czujnika O2 zmienia się z niejednoznaczny na OK lub coś podobnego. Oznacza to, że ECM rozpoznaje, że grzałka czujnika O2 działa prawidłowo i wózek został naprawiony. Jaj.